Mam kropeczkę, wciskam. Szlak Warowni Jurajskich. Jest kropa, koniec, dotarłem do końca. No i zaczynam czwarty dzień. Na dzień dobry podejście, muszę wrócić na szlak. Zostało dzisiaj tylko 25 km, ale cała masa atrakcji, bo i Ojców, i jakieś jaskinie tam po drodze są, i młyn. Także trochę zwiedzania, a pociąg mam coś po 16, więc to będzie się i tak trzeba dość żwawo poruszać. Spało się wreszcie super. Już tak kończy się, a wkręciłem się w szlak wreszcie, tak jak trzeba. No wczoraj niby 60 km, ale wyjątkowo dobrze zniesione te 37 z drugiego dnia. Dużo bardziej dało mi popalić niż wczoraj. O, ja się cieszę na ten dzień, dzisiaj będzie zajebiście. Pogoda się szykuje dobra. W Ojcowie jest mnóstwo knajpek. Godzina jest taka, że już prawie 9, więc za chwilę powinny być otwierane. Dzisiaj mam ochotę na jajeczniczkę, więc chyba na śniadanie. Śniadanie będzie chyba na bogato. Knajpiane. Taki plan. A na razie tu tam dalej.
Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the
No to se pozwiedzam teraz Ojców. Mam już bilecik, jestem na tarasie widokowym. Tam mamy tę kupę kamieni jedna, a tu mamy dolinę.
Stoję na ruinach jednej z najwspanialszych małopolskich warowni średniowiecznych, a później znakomitej XVII-wiecznej rezydencji.
I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Ojców za mną. Niby rano, a ludzi już tłum. Strasznie dużo było. Ale sympatyczne to było. Nie przeszkadzało. Gdzieś tak na koniec szlaku już jest się w takim trybie podróżowym, że nawet takie centra nie robią specjalnie krzywdy w nastrój. A przy tym już z Ojcowa już teraz się zrobiło nagle pusto w lesie. Jeszcze przede mną jaskinia nietoperzowa z takich fajnych rzeczy. Na pewno to, a nie wiem co tam jeszcze nie pamiętam. Zobaczymy, mam jakieś 15-16 km do końca szlaku. Zapas czasu ogromny, bo jeszcze 12 nie ma. Ech, ale powiem wam, że wręcz specjalnie zwalniam, bo strasznie mi tu dobrze i mi się nie chce kończyć go. No, fajne 4 dni. Przyjemne takie tempo. Można by dużo szybciej to zrobić, ale właśnie takie, które pozwalało się też nacieszyć z samego bycia na szlaku. Mieć czas, żeby zatrzymać się, zapłacić wstęp, wejść na zamek. Nawet na szybko, ale jednak, żeby móc sobie cokolwiek więcej zobaczyć poza drogą w lesie. O, fajnie spędzony czas.
Jaskinia odkopywano palisadę, czyli pale zaostrzone skierowane do środka. Oprócz kości niedźwiedzia odkryto tu również kości hieny jaskiniowej, lwa jaskiniowego, nosorożca włochatego, mamuta, żubra pierwotnego. Nie dotykamy nacieków, nic nie zbieramy, w jaskini nic nie zostawiamy. Zdjęcia można robić, ale bez fleszy. Skały wapienne.
Są rzadko spotykane nacieki. Wygląda to jak meduzy lub kuby naciekowe. Nazywają się to ambony. W tej salce na dnie odkryto szpile z neolitu, groty krzemienne. Tutaj człowiek dość mocno penetrował tą jaskinię. Wpada światło dzienne, jest wpływ temperatury z zewnątrz. Geneza powstania tego nacieku, no woda spływa po powierzchni skały. Oczywiście w tej wodzie znajduje się węglan wapnia, kalcyt, który jest wytrącany. Na dole mamy stalagmity. 1 mm tego nacieku powstaje od 20 do 30 lat. Ale o tym sobie... Nazywają się misami martwicowymi lub polami ryżowymi. I w nich powstały perły jaskiniowe, te, które są na wystawce. Ciekawostką są podłużne perły. One powstały na bazie kości nietoperzy. Tak wygląda czysty węglan wapnia, czyli kalcyt. Jak widać, dużo rzeczy w jaskini kojarzy się z jedzeniem. Mieliśmy makarony, żeberka, pola ryżowe, ser szwajcarski i kalafiorek. Obecnie kilogram odpadów nietoperzy kosztuje 60 zł. Świeca. To jest właśnie podkowiec mały. Charakterystyczny właśnie gatunek, to co mówiłem, że wygląda jak śliweczka.
Wielka dupa słonia. No, piękna skała. A tam wspinaczy jak mrówek. Pewnie na filmie nie będzie tego za dobrze widać, ale robią takie dwu-, trzy wyciągowe traski. Piękne.
A jedna z ostatnich panoramek. Już teraz bliżej końca, chyba poniżej 5 km. Upał straszny się zrobił. Czekam na kiskę. Kończę zaraz, może 2-3 km do stacji PKP, na której jest kropka. Kończę szlak. Zaskoczył mnie ten szlak bardzo, bo choć bardzo asfaltowy, bardzo wśród cały czas ludzi, jakby nie było takich miejsc za wiele. Poza to kompletnie poza cywilizacją nie było takich. To taki spokojny bardzo i pusty. Niby wśród ludzi, a jednak poza nimi. Bardzo mi się podobał. Choć nie jest typowym szlakiem. Nie było tak, jak sobie można wyobrazić szlak długodystansowy, że las, pola, pusto, dziko. Niekoniecznie. Ale ma coś w sobie. Coś ma w sobie, jeszcze nie wiem. Może jakieś inne spostrzeżenia jak ochłony przyjdą. Ale bardzo mi się podobało. Sklep. Jestem w Rudawie już i w sklepie spotkałem miejscowego pana, który mi opowiadał troszeczkę o wsi. Znaczy o mieście, chyba o mieście. Podobno w tym domu tam stoi, mieszkał Sienkiewicz, pomieszkiwał, przyjeżdżał tu się leczyć na płuca. Podobno stąd jest prawdziwy Stasiu Tarkowski z Pustyni w Puszczy. Nawet w mieście tam wyżej w centrum przy Domu Kultury jest pomniczek Stasia z bańką mleka. Podobno właśnie ten Stasiu Tarkowski tu przychodził mu z bańką mleka. Pyk, jest kropa. Koniec. Dotarłem do końca. Tutaj piszą 157 km podobno zrobiłem. Ile wyszło faktycznie, to sam sobie policzę, no ale zbaczałem ze szlaku nieraz. Koniec, udało się. 4 dni fantastycznej przygody. Ale fajnie teraz czekać na pociąg jakieś pół godzinki i powoli kierunek dom.